Siema i się nie ma, z tej strony Sasu i dzisiaj będę wam, kurwa, grał w grę jak Outlast i będę dar mordę, nie? Kurwa, mikrofon włączony. Będę tak dar pizdę. Będę tak dar pizdę, jak sąsiad wali, kurwa, wiertarką, kurwa, po ścianach. I go zagłuszę i wygram, bo będę tak dar pizdę. Słuchajcie, dawno nie grałem w Outlasta. Na poprzednim odcinku, w sumie tym nowym odcinku z Metra, dowiecie się dlaczego. <clears throat> Tak więc nie wiem, jak będzie też gra tu wyglądała, ponieważ mam nowy monitor, nie siedzę na 15 calach, na 34 z zakrzywianym, a mój laptop, w skrócie wam tak powiem, no nie daje rady, bo jest starym, starym dziadkiem, ale i tak oddał. Chuj, kontynuuj. Będę dar pizdę, błagam tylko, żeby FPS-y mi siedziały. I znajdujemy się, chuj mi w dupę, w jakiejś szafie. Czy to jest szkoła? Jak tu była kamera, była tym. Baterię nie wiem, czym się wymieniało. Będziemy to robić na bieżąco. A jak nie wiem którym, to się zesram. Jesteśmy w szkole. Si, senior. A co mi się stało z ręką? Boże, tylko nie ta gra, bo... Ale będzie darcie pizdy. Jeżeli papą, co Adrian robisz, a ja drę pizdą. I powiedzcie mi, jak dźwięki teraz, bo musiałem wszystko poustawiać na nowo. Dalej za to przepraszam, ale no nie jestem w stanie przez to, że bardzo dużo palę papierosów, bardzo dużo palę IQOS-a, Glo, elektryków, nie jestem w stanie wyleczyć moich nozdrzy, przez co no mam taki odruch, bo po prostu mam cały czas zatkane drogi oddechowe i ja nie jestem w stanie oddychać, jeżeli tego nie zrobię, bo to po prostu siedzi, nie? Tak więc bardzo was za to przepraszam, no będę się starał, no jakoś to wyleczyć, ale to będzie kosztowne. A póki mogę normalnie oddychać, to oddycham, nie? Nie chcę Outlasta, kurwa, nie chcę w to grać zarazem, chcę, nie chcę, o kurwa, do tyłu. Wydrę pizdę na pierwszej lepszej okazji. Co kurwa mi robisz już na starcie? No przecież tu kurwa coś będzie. Nienawidzę takich gier, a zarazem kocham, bo wiem, że wy może nie czekacie, ale moi znajomi owszem, bo uwielbiają patrzeć jak ja drę pizdę. Jessica! O kurwa, nie chcę tym kręcić. Co się stanie? No chuj, to będzie Coco Jumbo, czary mary, hokus pokus. Nie zamknę pizdy, choćbym srał na boku. Była interwencja. Schowaj się, a jak się schować? Aha, tak, dobra, bo ja już też nie pamiętam w ogóle grania. O kurwa, boję się. Ja mam wrócić. Ej, ta szafka jest otworzona? Nie. Dobra, bo już schizę mam chore. I kurwa, bzi, bzi. Bzi, bzi. Idę tu.
Co się kurwa śmiesz, bo jak ci haldę klapen tą paletą jebnem, to się kutasem owiniesz. Ej, mówię wam, pierwszy jumpscare, słuchawki wyciszcie, monitor, jak jesteś młodszym widzem. Ej, to się coś zmieniło. Jak jesteś młodszym widzem, żeby rodzic nie słyszał, kogo oglądasz. Ej, tam jest Jessica. Jessica! Jessica, babe, my heart. Jessie. O ty, kurwa ty. O ty kurwa. Ona tu jest i czeka na mnie, bo dobrze to wiem, że jebnie mnie. O ja pierdolę. Skąd to nagle to? Halte klapen we maczeten. Weź mnie kurwa, zostaw ty cygański pastuchu. No mówię, że pastuchu, bo krzyży. Spierdalam! O, ty sego krój, ja ci nie przeszkadzam. O, ja pierdolę. Dobra, nara. Nie tu, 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 tu. Spacer! Nie mogę się jeszcze przyzwyczaić do sensywitki. No idzie tu z latarką, chuj! Otwieraj te drzwi! Uciekam stąd! Bo ja jestem kurwa James Bond! A! Kurwa, zmieniaj baterię! Dobra, o chuj, spadłem na dół! A ja którym się klika? Którym się klika? Którym się odwraca za siebie? Nie będę się leczył. Odwróć się! Którym? B, N, M, H. A ja alfabetu nie znam. Co się kurwa patrzysz na mnie? Co kurwa miauczysz? Idź tam, tu, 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 tu. Idzie za mną, H! Klikaj H, nie stój kurwa w miejscu. Nie, to co? Dobra. Ja to wiem. Krój se, krój se, krój se. Ja idę tu. Którym się obracało za plecy? Idę tu. Idę tu, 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 tu. Tu, o, tu. Idę tu, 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 tu spadnę. Tu, tu spadam. C. I nie wiem, którym obrócić się za siebie. Nie, tak nie. Kontrol, nie, alt. I kontrol. Alt! Zajebiście. Dobra, nie dogonisz mnie.
Przepraszam za to, wiem, że to widzowie z moich znajomych was denerwuje. Nawet nie wiecie, jak mi to uprzykrza życie, nie? No ale nie jestem nie jestem nic w stanie z tym zrobić, pomimo że biorę te leki jakieś na ten śluz. Prawdopodobnie będę musiał rzucić całkowicie palenie, a na coś trzeba umrzeć, więc... A ja poza tym mam raka i chciałbym go karmić. O, miasteczko z Bullerbyn! Spierdalaj! Nie ten klawisz! Kurwa, daj tą latarkę. Otwórz tą kłódkę! Spierdalaj! No kurwa, Freddy Krueger z maczetą! Jak będzie kamery ruszać, to przepraszam. O kurwa! O, ała! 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 Nie w pieczątkę do studni! Nie do studni, ni chuja nie znają. Co ja mają robotę? Mogę, nie mogę? Biegnij! Dlaczego ty nie biegniesz? Zostawcie mnie! Nie, nie, tylko nie w szczepionkę, nie. Nie. Znowu umarłem, kurwa. Nie, no wody chciałem się napić. Ty se krój. Se kroisz, to se kroisz. Dobra, wiem gdzie. Trzeba spokojnie. Robimy hop. Już się trochę oswajam, więc już się trochę nie boję. Słuchajcie, jeszcze tak z 10 razy popróbujemy i będę wiedział, gdzie iść. Ale tu muszę się przystosować, że u mnie to tak będzie. I sam już był lepszy ode mnie. <clears throat> O Boże, pamiętam jak się śmiałem. Altem. A alt jest ten klawisz. Nie jestem ho. Nie jestem dziwką. Idę. Jest 8 minut, a już jestem zesrany. Wali ode mnie na kilometr. Boże, mikrofon. Mikrofon jest włączony. Tak więc na razie jest wszystko. Do studni! Do studni! Nie. Tam to chyba wcześniej. No wcześniej chyba odcinku skończyliśmy na studni. Do studni! Nie do studni! Idę tu! Ja nie wiem, gdzie jestem. Zamykaj, kurwa, drzwi, barykaduj. Którym? Zamknij! I spierdalać. Możecie mnie w dupę mnie możecie pocałować. No i co się patrzysz? No i czego nie wiesz, kurwa? Co miałczysz? Idzie tam, kurwa, ksiądz Gaben. Ksiądz Gaben normalnie.
Okay.
Ksiądz Gaben. Oddał mi, na jednym openingu oddał, a na drugim nie. A mój znajomy trafił kosę, nie? Neon. Gratuluję. Jak się chowało poduszko? Jak mam wejść w poduszko? Ale wejdź, kurwa mać.
Na dół. Piwnicka moja. Piwniczka. Drzwi wyważ. Dobrze, otwórz. Zamknij. Halduj. Halduj. O Boże, tylko nie interakcja z szafką. On już tu jest! Kurwa, spierdalaj! Nienawidzę, jak mnie ktoś goni! Idź! Zapisywanie, dobra, kurwa, game over. Na razie mi starczy, idę, nie wiem. Ona żyje? A to jest chłop? Może mały, ale śmierdzi jak duży. Przytoczę słowa kolegi. Jestem zesrany. Dobrze, że Strepsil jest w domu, bo drę pizdę naprawdę konkretnie. Nie wiem dlaczego, nie umiem się zachować, jak gram w tę grę. Pardon, przepraszam. Ale aż mi gorąco, nie? Idę. Nie idę, bo ja się kurwa nie boję.
Fuck is this?
Idę ten.
Ah, shit.
Co to jest tam? Okej. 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 <clears throat> Luźno. To jakaś tam woda. O, tutaj normalnie kazania ksiądz robi, bo przecież to jest modlitewnik, nie? Dobrze mówię? Nie wiem, jestem osobą, która się w ogóle nie modli. No i... Już? No to puść to. Okej. Biegnę. Biegnę! I trzy kreski zmieniam. A ile mam baterii? Nie mam. Chyba. Jak nie mam, to wiecie, że to będzie game over, bo ja tej gry nie przejdę bez baterii. Nie, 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 nie. Idę do góry. Bo jak tam pokazuje, że mam... Albo mogę, albo nie mogę. Zamknij się. Otwórz to! I kurwa do góry. Do góry, bo na pewno nie na zewnątrz, bo oni są na zewnątrz. Spierdalam tu. Nie boję się, gdy ciemno jest. Ja skaczę i spierdalam stąd, hej. Na rowerek wsiądę, jebnę cię też, bo ja jestem player, kurwa, że hej. Idę tu, spierdolę tam. Pocałuj mnie w dupę albo nara. Nara. Alt. Może tu wejść? O, suka szatana, on tu może wejść. Szybko. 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 Ej, mam stałe w sobie klatki.
Uuu, nie tym razem, Mesjaszu. Nie tym razem. A nie, to alt. Ej, no on mnie normalnie, kurwa, zaraz złapie za nogę. Złapie mnie, złapie za nogę. Nie tu, nie tu. Przecież on tu wyjdzie, ja nie zdążę. Co? Otwieraj! A, kurwa! <laughs> Kurwa! Nie będę się leczył. Gdzie? Freddy Krueger z widłami, spierdalaj, Halde Klapen paletem. Dobra, wiem gdzie, dobra, wiem gdzie. Nie tu, ała, ała, ała. No nie wiem gdzie! A spierdalaj, wieśniaku. Ej. Dobra. Usa. Usa, nie blokuj się. Dobra. Lupa! Mamy, dobra widzowie, mamy lupę. Mamy lupę. Spierdalaj. Ej, nie wiem gdzie, kurwa. No i chuj robi mi mori, nie? Nie wiem gdzie. I teraz ja nie pamiętam. Nie pamiętam. Na dół. O kurwa, nie na dół, nie na dół. To nie na dół. To nie na dół. To do góry było. Szybko. Tu, kucaj. I kurwa, przez tu. I my jesteśmy w tym samym miejscu? A, idę tu. Oknem wyszedł. No tu. Ja tu byłem? Bo ja już nie pamiętam. Tu. Ograłem was. Łatwiutko. Jak się cofam do punktu wyjścia, to tylko ja tak mogę zrobić. Wierzcie mi na słowo. Jestem cały tak spocony, tak, tak śmierdzę. Czuję sam od siebie, to jest chuj nieprzyjemne. No i znowu mamy Frediego, czyli dobrze idę. Ale coś mi to w ogóle dłużej teraz zajęło tutaj dojście, bo wcześniej to chyba tak nie było. Boże, to jest 15 minut. To jest 15 minut dopiero. Dobra, myśl. Wiem! Skaczę, skaczę! No mówiłem! O kurwa. Wejdź w interakcję. Wejdź w interakcję. Kopaj to! No przecież jak ja bym był na jego miejscu, bym zajebał takiego buta, kurwa, żebym tam wszedł. Kurwa.
Tak miało być? No Bozia kochana, co ja ci zrobiłem? Co ja ci zrobiłem? To tak miało być. Zrobiłem wszystko, co ode mnie oczekiwałaś. C kliknij, kurwa, C kliknij, biegnij. No spierdalaj. Boże, idź przez tą szopę. Biegnij tu. Idź tu. Nie, tu. I chuj, nie wiem gdzie, tu. Tu i na lewo. Ślizgiem, kurwa, ślizgiem, kurwa, nie czekaj. Alt. No idzie, kurwa. <clears throat> Dobra, Freddy nam zaraz widłami przebije. A i wiemy, co zrobić, jest dobrze. Ja już wiem, co zrobić. Muszę kopnąć. Nie mogę skakać przecież w tej grze. Nie wiem, co zrobić, ale będę myślał. Muszę się tylko uspokoić, bo jak ja się denerwuję, to ja w chuj gadam, w chuj gadam. Jak jestem zrelaksowany, wypoczęty, to nie gadam, nie? A powiedzcie mi, czy w ogóle jak tak gadam, napierdalam cały czas, to wy się wkurwiacie, czy jest spoko? Kop, kurwa, to... Kurwa, napierdalaj w to, a nie. No wal w pizdę ją. Tu? Tak. Dobra, oni wejdą do domku, ja wyjdę, oni wejdą. Dobra, ja... Kurwa, jest śliski jak węgorz. Ej, kurwa, movement węża i chuj ci w dupę. Kurwa. Przejdź! Zamknij to! I kurwa szybko. Dobra, muzyki nie ma, to już mnie nie gonią, ale chuj tak idę szybko. Nie, bo jak ty się ruszysz, to ja będę dar pizdę. Kaplica, no tak, chwalmy Pana. Dlaczego zawsze takie najgorsze rzeczy muszą się dziać w kościelnych w ogóle miejscach? Dlaczego? Dlaczego diabły w ogóle są od kościoła, a nie, nie wiem, kurwa, od gołębia, kurwa.
What the fuck?
O kurwa. Mogę się napić, czy się nie mogę napić? Dajcie mi się napić.
Am I losing it?
Taktyczna woda. Taktyczna woda jest dobra. Jedziemy. O, to już jest chore. No. Ryba i flaki, to jest pojebane. Nie, ja nie wiem szczerze, jakbym się zachował, jakbym ja trafił do takiego miejsca, ale na pewno bym nie uciekał bez przedmiotu pod ręką, tylko wziąłbym, nie wiem, no nawet ostrzejszego jakiegoś kija, tak? No i kurwa bym dźgał, tak? I w dupie miałbym konsekwencje, tak? No nie oszukujmy się. Drogi widzu, droga widzko, czy ty byś obawiała się o własne konsekwencje, jakbyś trafiła do takiego miasteczka w ogóle pojebów? No chyba nie, ja bym kurwa wziął tą miotłę jak czarownica popierdalał po mapie, nie?
O, wiem, dobra. Ej, nie zawsze trzeba mieć zaświecone. Idę dachem. Fuck, miałem iść po dachu, ale jest zapisywanie. Ej, ja muszę jeszcze Madisona nagrać. Motherfucker. Ale Madisona sam chyba nie nagram. Ale spróbuję. Pierwszy odcinek bez mojej. Kurwa, aż powiem, że mi jaja urosły, nie? <laughs> Dobra, idę. Wylecz się. Bo ja chyba mam te bandaże, bo ja jestem, no wiecie, przyzwyczajony do tej jedynki, że no my się tam się chyba nie dało leczyć tam jako czasowo.
How do I get over there? Fence. I could climb that. Just need something to stand on.
O! O! Muszę po czymś wleźć. Dobra, ale nie blokuj się. Błagam. No ta stara kurwa tam jest! Wypierdalaj! Że cię kurwa Jezus czosnkiem kurwa i krzyżem nie potraktował, wiedźmo pierdolona. No kolejna jebnięta, kolejna jebnięta. Boże! Ja wiem, co mam tu zrobić. Ja tu skończyłem grę, jak grałem za pierwszym razem. Z moją, bo moja kobitka mówiła mi: graj, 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 graj. Bo wiesz, ja zesrany, kurwa, siedzę taki, nie? A ona hi, hi, ha, hi, hi, ha. A ja kurwa 3 kilo, kurwa, spodniak, rzadkie gówno nogawką wychodzi, płynie, kurwa, przez ocean. Tak, to jest to. I jak to przejdę, ja już nie wiem, co robić. I tak ogólnie to nie pamiętałem już. No co, kurwa, no idź, ropucho, stara, no masz tam swoją maladiwę, diwę, no to idź tam. Skryj się we krwi, spierdalaj. Zamknij mordę, mesjażu. <clears throat> Tu mam iść, tu będzie wózek. Jak mi ta stara kurwa z krzyżem wyjdzie, to się zesram i pizdę będę darł. O ty kurwa, mówiłem, że będzie pizda stara. Mówiłem, wiedziałem, pamiętałem. Idź kurwa, ja kartonem wypierdalam do beczki z wodą. Tu beczka. Zgubiłem ją? Boże, jeszcze ja muszę to na parę razy zrobić. Na parę razy. Na parę razy, kurwa. O kurwa, jeszcze dałem. Idź stąd, kurwa, <laughs> dusza przebrzydła, wypędzam cię w imię Jezusa Chrystusa. Opuść to ciało niebieskie, demonie, wypędzam cię, ja w swe imię.
No mówię, Babińskiego mnie czeka. Dobra, chuj, wychodzę. Wychodzę po baterię do sracza. Spierdalam stąd. Nie boję się, dobra. O, ty kurwo dzika! Nie! Nie, kurwa, nie ucieknę i to kurwa jest za szybkie. Idę tu. I chuj, jak w Dead by Daylight, nie kółka. A jak wyjdę na nią, to do... Obym tylko ręką w monitor nie zajebał, bo ja jestem do tego zdolny, jak się przestraszę, jak Boga kocham. Jak Boga kocham, jestem do tego zdolny. Co się dzieje z moją postacią? Ej, bo ja tego nie czaję pierwszy raz. Dobra, do wózka. Do wózka na raz! Błagam cię, zrób to kurwa na raz! Błagam cię na raz! O ty kurwo, jak tyś to zniszczyła! Na raz! Boże, na raz! Kurwa, skakuj! Kurwa, nie! Kurwo, na raz! Motherfucker!
I don't know what the fuck your god wants from me, lady.
Pół, kurwo! Pół! Siabadaba! Ja się zesrałem trochę. Mokry jestem cały. Gacie, dupa, no cały mokry, kurwa. I gardło już mnie boli od darcia pizdy. Jak sąsiad zadzwoni po policję, to ja mu się nie dziwię. Też bym zadzwonił. Nie no, ja bym nie zadzwonił. Jebać 60! Zmień tą baterię. No, ale że się zajebał. Ej, patrzcie, aż mi spuchło. Chuj z tobą. O, Boże. Się jakaś kurwa muzyka. Nienawidzę, bo ja na muzykę jestem akurat bardzo uczulony. I jak jest kurwa muzyka. I jeszcze żarówka pęka. No kurwa schizy mam, schizy kurwa, nie? Schizy mam w chuj. Ho, dom Boży Gejbena. Dzień dobry. A, dusz tam pierdolony. A już tu chyba byłem na początku. O, fajnie.
Mary!
W co gramy?
Not!
Kto to jest Knot?
Who are you? My name's Blake. The outsider. The father. I'm not anybody's father. I just killed me.
Ja naprawdę nie chciałem palić, ale...
You have to kill me.
Trochę za dużo się stało, bo się trochę zesrałem.
You hurt her and I'll talk.
I tak, kochanie, kradnę ci nic. Nie masz arbuzowego.
He won't have reason to hurt her.
A mi zostały zwykłe.
Please!
Więc jak coś, to nie mówcie mojej. Ona dopiero mi zapierdoli. Ale muszę sobie kurwa zapalić. Bo trochę fiut mi zmalał. Judas! <laughs> Z Krakowa jesteś elegancko. Nie. Zakrystia! No przecież idę. Nie ma nikogo. Chuj, schowam się. Zapis? To ja mam stąd wyjść?
We found her, Josiah, trying to flee amongst the Skald.
O, Gaben!
Not the actions of a woman unburdened by an immaculate conscience.
Chwała wielkiemu Gaben.
Mary! Oh, God!
Answer your yoke mate, honey.
Postaram się tak nie chuchać.
He can't see you.
Tak wiecie, zanim jeszcze nie mam swojego mikrofonu, to... Ej, a mogę takie kurwa...
Me, Josiah! Please!
A mogę takie kurwa wejście smoka zrobić? No tak z buta bym wypierdolił tą... Ten kibelek.
God hates vanity. So do I. The outsider woman has this world's destruction in her womb. But Val and his apostate stole away the unborn enemy.
Wyższy... Jak Boga kocham, nawet ksiądz Gaben jest kurwa jebnięty w tej grze.
The fiend's father has escaped. She will bear her filthy yield before dawn. We have only these few hours to find her and kill her and save this paradise from hell everlasting.
Dlaczego każdy myśli w ogóle w tej wiosce, że jak ktoś się urodzi, to jest, nie wiem, jakimś kurwa diabłem?
Where is she? Where did Val take her?
I can't!
This is for you, Josiah.
Dawaj! Nie rozpierdalaj się jak konfident na komendzie.
Make the woman scream.
Nie bądź lepszy od konfidenta na komendzie.
There's the woman.
Jakąś dupeczkę torturują.
The womb that harbors the Antichrist.
A zobaczymy co nieco. Ej, ale zauważcie, że niby religia jest taka święta, a nieraz takie rzeczy, może nie konkretnie te, które ta gra przedstawia, ale się dzieją i wszystko, takie najgorsze rzeczy, które się działy w realnym świecie, to działy się właśnie przez religię.
Tell Josiah to make it stop. Guarding God is for simple. Where is the woman?
Albo ja jestem po prostu pierdolnięty, albo po prostu coś z tym jest nie tak nie halo, nie?
Tell you.
W ogóle teraz mi się namyśliła taka myśl, że skoro przecież jest Bóg jest tylko jeden i on wszystko wymyślił, to dlaczego jest masa kultów, masa religii?
Sorry, I'm so sorry. The mine. Up the mountain. Val has her in the mine. You'll never get her back.
Nie wiem, pojebane.
Not before the birth.
Ona ma gadki. I zobaczymy ją nago.
By the hands of the Lord.
Okazjonalnym trupojebem okazał się ksiądz Gaben. Amen.
The world dies slowly.
Tak, słucham, sorry. On jest zajebisty.
That's America.
<clears throat> Opierdolą mu nogi. Albo głowę. Mogę już to. No to jest ksiądz Gaben, no ja wam to mówię. To jest ksiądz Gaben. Ej, ja mogę przechodzić. Ej, spoko. Ja chciałem wejść. O chuj, maczeta w głowę. <clears throat> To po krakowsku. Podoba mi się ten klimat. A. Fajnie jest maczetę dostać. A, całe Coco Jumbo żeśmy ominęli. No dobra. Boże święty, co oni ci zrobili? Cycuszki. Dobra, nagramy ją. Boże, może nie tak. O, tak ją nagramy, żeby YouTube mi tego nie zbanował. <clears throat> Nie chciałbym, żeby mi to zbanował. Ciebie też mogę? Ciebie nie mogę. Krzesło króla Gabena? No to chyba tymi drzwiami. Nie tymi drzwiami. Nie tymi drzwiami. Ej, dobra, mamy zapisywanie. Jest praktycznie pół godzinki. Tyle wam wystarczy. Jeżeli będziecie dawać lajki, ja wam będę... Znaczy i tak będę wam to nagrywał, bo robię to po prostu z hobby, ale nie ukrywam, że naprawdę to po prostu daje mi motywację do tego również, żeby być po prostu systematycznym, tak? Bo wiecie, ja gram w grę, kiedy mam po prostu ochotę. A jeżeli wy lajkujecie i wam się to podoba, wy też komentujecie, tam napiszecie pozytywny komentarz, albo napiszecie nawet negatywny, ale powiecie, co wam się podoba, co wam się nie podoba, to mi to kurwa daje motywację, żeby to robić po prostu na bieżąco. Więc jeżeli moglibyście to robić, to no byłbym bardzo wdzięczny. I co? No i się ma, się nie ma, widzimy się w kolejnym odcinku z Przychlasta, Outlasta Negatywnego 2. Nara!